Cześć wszystkim. Dziś do recenzji trafił mi się nowy amerykański film Dune, oparty na powieści pisarza science fiction Franka Herberta o tym samym tytule. Mija rok dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden po założeniu Gildii Kosmicznej. We Wszechświecie zaszły globalne zmiany. Ludzie opanowali przestrzeń i swobodnie poruszają się między planetami. Pojedyncze planety należą do rodów, a ich władcy, książęta i baronowie, podlegają jednemu Padyszachowi, imperatorowi Szaddamowi Corrino czwartemu. Pustynna planeta Arrakis cieszy się szczególną uwagą w całej galaktyce. To miejsce jest jednym we Wszechświecie źródłem melanżu czy przyprawy bezcennej substancji. Tajemniczy melanż umożliwia podróżowanie w kosmos i jest w stanie spowolnić proces starzenia. Tę przyprawę można zdobyć tylko w głębinach Arrakis. Planeta jest biedna i nie nadaje się do życia. Jest tu tylko piasek i palące słońce. Jednak nie patrząc na trudne warunki, uważa się ją za najcenniejszą w całej galaktyce i wszystkie rody pragną rządzić na Arrakis. Fremeni są rdzenną populacją tej planety. Ci ludzie przystosowali się do ekstremalnych warunków. Jedna z Fremenek, dziewczyna imieniem Chani, opowiada na początku filmu, że Arrakis przez długi czas był pod władaniem szlachetnego rodu Harkonnenów. Byli to ludzie okrutni dla miejscowej ludności, ale nie można było się przed nimi bronić, ponieważ rządzili w imieniu imperatora. Nagle mroczny władca wydał rozkaz wycofania wojsk rodu Harkonnenów z Arrakis. Chani jest jednak pewna, że imperator wyśle na ich miejsce kogoś innego i nadal będzie chciwie korzystać z zasobów planety. Przed nami planeta Caladan, ród Atrydów. Paul, syn księcia Atryda i jego konkubiny Lady Jessica, budzi się z powracającego koszmaru. Następnie chłopak je śniadanie z matką, która nie jest zwykłą kobietą, ale siostrą zakonu Bene Gesserit. Członkowie tego zakonu mają wybitne zdolności fizyczne i umysłowe. Dlatego Jessica jest w stanie manipulować ludzkimi umysłami. Od dzieciństwa uczyła tych umiejętności swojego syna. Paul również nie jest zwykłym chłopcem. Widzi prorocze sny i ma ukryty potencjał do mocy, którymi musi się jeszcze nauczyć władać. Ojciec Paula, książę Leto, głowa domu Atrydów, wita ważnych gości politycznych wiadomościami od samego cesarza Shaddama. Władca wydał rozkaz, aby ród Atrydów przejął władzę od domu Harkonnen na Arrakis. Imperator pragnie, aby to Leto i jego żołnierze wydobywali przyprawę na pustynnej planecie. Książę jest zaniepokojony nową nominacją, ale nie ma wyjścia i akceptuje ją. Leto stawia pieczęć swoim pierścieniem, potwierdzając, że będzie wykonywał rozkazy i wyśle swoich ludzi na Arrakis. Oddziały Atrydów zaczęły przygotowywać się do wyprawy na pustynną planetę. Wśród żołnierzy jest Duncan, odważny mężczyzna i bliski przyjaciel Paula. Paul mówi Duncanowi, że widział jego śmierć na Arrakis i martwi się o niego. Chłopiec prosi o pozwolenie na odejście z żołnierzami, ale Duncan zapewnia, że wszystko będzie dobrze i będzie czekać na księcia na Arrakis. Wojsko leci wcześniej do nowego domu, aby przygotować wszystko na przybycie Paula i jego rodziny. Chłopiec idzie ze swoim ojcem i szczerze rozmawia.
Leto przyznaje, że nie ma na celu wzbogacania się poprzez wydobywanie przypraw. Książę planuje nawiązać przyjazne stosunki z mieszkańcami Arrakis. W odróżnieniu od barona Harkonnena on chce z szacunkiem traktować Fremenów, co będzie pierwszym krokiem do zaprowadzenia pokoju we wszystkich rodach. Nieco później Paul doskonali swoje umiejętności walki ze swoim nauczycielem Halekiem. W walce używają urządzenia, które generuje pole ochronne wokół ich ciał. Halek prosi księcia o bycie ostrożnym na Arrakis, ponieważ obrażeni Harkonnenowie mogą podstępnie zaatakować. Następnie zostajemy przeniesieni na planetę Giedi Prime pod władaniem Harkonnena, byłego władcy pustynnej planety. Baron Wladimir Harkonnen i jego siostrzeniec Wyrzutek Rabban omawiają wycofanie wojsk z Arrakis. Rabban gardzi imperatorem za odebranie im władzy nad bezcenną planetą. Jest jednak mocno zdziwiony, gdy dowiaduje się, dlaczego tak naprawdę władca to zrobił. Padyszach imperator jest zazdrosny o rosnącą popularność Atrydów i widzi w nich zagrożenie dla własnej potęgi. Zaplanował zabójstwo księcia Leto i jego żołnierzy z pomocą swoich fanatycznych żołnierzy Sardaukarów podczas wydobywania przyprawy na Arrakis. Tymczasem z powrotem na Caladan Jessica budzi Paula i zabiera go do lekarza Wellingtona Yu. Następnie zabiera syna do wielebnej matki Gaius Heleny Mohiam. Wielebna wie o wizjach Paula i chce przyjrzeć się chłopcu, podejrzewając, że może być tym samym wybranym, którego oczekiwali od dawna. Zmusza chłopca do włożenia ręki do skrzyni, aby z pomocą bólu sprawdzić jego wytrzymałość i zdolność powstrzymania odruchów. Paul pomyślnie przechodzi test i opowiada Mohiam o swoich snach. Po odejściu wielebnej Jessica opowiada synowi o organizacji Bene Gesserit. Siostrzany zakon od lat kieruje polityką Imperium, pozostając w cieniu. Przez tysiące lat przeplatali więzy krwi, tworząc umysł, który może kontrolować galaktykę i może uratować Arrakis przed niekończącą się eksploatacją. Następnego dnia książę Leto, Paul, Jessica i ich świta wyruszają na Arrakis. Witają ich Fremeni, którzy mają nadzieję, że Paul może być ich mesjaszem. W swoim pokoju Paul ogląda filmy przedstawiające ogromne piaskowe czerwia żyjące na pustyni Arrakis. Nagle pojawia się robot łowca przypominający dużego komara. Dzięki szybkości reakcji Paul eliminuje śmiertelne zagrożenie. Dokładne dochodzenie ujawnia, że żołnierz Harkonnenów ukrywał się w ścianie, aby zabić księcia. Następnie widzimy, jak baron Harkonnen spotyka się z wielebną Mohiam. Jest świadoma tego, co imperator zamierza zrobić przeciwko rodowi Atrydów przy wsparciu Harkonnenów i prosi barona, aby nie zabijał Jessica i Paula. Zgadza się, ale w rzeczywistości planuje tę dwójkę rzucić na pożarcie pustynnym czerwiom. Na Arrakis odbywa się spotkanie wysoko postawionych osobistości w sprawie zbioru melanżu. Okazało się, że Harkonnenowie pozostawili uszkodzony sprzęt, żeby sabotować wydobycie przyprawy. Nieco później Paul spotyka się z Duncanem. Wojownik opowiada księciu, że spędził cztery tygodnie z Fremenami na pustyni w ich fortyfikacji, Siczy.
Duncan wiele się dowiedział o ich sposobach przetrwania i poznał Stilgara, przywódcę wodzów Fremenów. Tymczasem Stilgar również przybył na spotkanie z nowym władcą, podczas którego książę Leto proponuje mu wspólną pracę z Atrydami. Jednak propozycja zostaje odrzucona. Mimo to przywódcy obu narodów znajdują wspólny język po tym, jak Leto obiecał liczyć się z interesami Fremenów. Następnego dnia książę i jego podwładni osobiście wyruszają obserwować wydobycie melanżu. Spotykają lokalnego imperatorskiego ekologa doktor Liet Kynes, która będzie ich przewodnikiem. Sprawdza dopasowanie filtfraka, kombinezonu ochronnego Leto, który powinien utrzymywać i ponownie przetwarzać wydzieliny. Sprawdzając kombinezon Paula, Liet zauważa, że młody człowiek wie, jak Fremeni go zakładają. Kobieta przywołuje przepowiednię, która mówi, że ich Mesjasz będzie znał sposób życia mieszkańców, mimo że przybędzie z innej planety. Kynes coraz bardziej wierzy, że Paul jest tym wybranym. Oglądając pustynię z ornitoptera, książę dostrzega czerwia piaskowego zbliżającego się do kombajnu. W pojeździe jest dwadzieścia jeden osób, a zerwała się kotwica wozu ewakuacyjnego kombajnu. Ludzie są w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Leto każe swojemu topterowi wylądować obok nich i udaje mu się uratować załogę sekundy przed atakiem robaka. Podczas tej operacji Paul wdycha powietrze naszpikowane przyprawą i ponownie widzi wizję Fremens. Po przybyciu do domu chłopak wciąż ma zawroty głowy, jednak doktor Yu mówi, że to tylko alergia. Paul zaskakuje Jessicę, gdy mówi jej, że jest w ciąży. Sama ledwo złapała pierwsze oznaki. Następnie widzimy przygotowania wojsk Harkonnenów i imperatorskiego Sardaukaru do ataku na Atrydów. Sardaukar są uważani za najbardziej bezlitosnych i groźnych żołnierzy, którym nikt się nie równa. Tymczasem na Arrakis doktor Yu przynosi Paulowi lekarstwo rzekomo na alergię. Gdyby tylko książę wiedział, że Wellington zawarł układ z baronem. Nie wziąłby tabletek nasennych i nie przespałby ataku na swój dom. Książę i Jessica również dostają tabletki nasenne, ale Leto ich nie zażywa, żeby móc pracować. W nocy wrogowie atakują Atrydów. Książę na początku nie rozumie, co się dzieje i zanim cokolwiek zdążył zrobić, doktor Yu strzela do niego strzałką ze środkiem nasennym. Lekarz wyłącza ochronę energetyczną w domu, a wrodzy żołnierze swobodnie przedostają się do środka. Zabójcy zaskakują strażników Atrydów, przewyższają ich liczebnie i szybko odnoszą zwycięstwo. Leto odzyskuje przytomność, a Wellington wyjaśnia mu, że baron porwał jego żonę i został zmuszony do zdrady. Doktor Yu zdejmuje pierścień księcia, by dać go Paulowi. Następnie zamienia sparaliżowanemu Leto ząb na kapsułkę z trującym gazem i prosi, aby go rozgryźć, gdy w pobliżu będzie baron Wladimir. Tymczasem Sardaukarzy porywają Paula i Jessicę, aby rzucić ich na śmierć w piaskach pustyni. Paul budzi się w ornitopterze i zdaje sobie sprawę, że on i jego matka są związani i zakneblowani. Ale Jessica potrafi manipulować ludźmi i zmuszać ich do robienia tego, czego potrzebuje.
Więc we dwójkę używają swoich mocy i zabijają porywaczy. W kokpicie toptera znajdują zestaw ratunkowy, który zostawił im lekarz. Teraz muszą przetrwać na pustyni. Nieprzytomnego Leto dostarczają do barona. Doktor Yu również się z nim spotyka i przypomina mu o zapłacie za jego służbę, uwolnieniu żony. Ale bezwzględny Harkonnen po prostu zabija lekarza. Baron mówi Leto, że jego rodzina dzisiaj zginie. Nie widząc możliwości na ucieczkę, Leto rozgryza kapsułkę z trucizną, która wypełnia pokój i zabija wszystkich, którzy tam byli. Gdzieś na środku pustyni Paul i Jessica rozbijają namiot. Znajdują notatkę od lekarza i pierścień księcia. Zdają sobie sprawę, że już nie żyje. Żona i syn opłakują śmierć Leto. Następnego ranka Duncan zwraca się do Kynes, ekolożki, i prosi o pomoc w odnalezieniu Jessiki i Paula. Tymczasem w pałacu Harkonnenów jeden z żołnierzy wchodzi do pokoju po tym, jak chmura trującego gazu znikła. Ku jego zdziwieniu baron żyje. Wladimir użył pola siłowego i zniwelował truciznę. Na pustyni Paul ponownie wdycha przyprawę. Chłopiec doświadcza wizji o nadchodzącej świętej wojnie i widzi, jak własnymi rękami zabija ludzi. Przerażające obrazy śmierci przerażają Paula, ale matka go uspokaja. Po pewnym czasie Paul zakłada pierścień ojca i tym samym przyjmuje tytuł księcia Atrydów. Duncan wkrótce ich odnajduje i klęka przed nowym władcą. Ekolożka Kynes wysyła całą trójkę w bezpieczne miejsce. To stara stacja ekologiczna, która miała zaopatrywać Arrakis w wodę. Gdyby projekt się powiódł, pustynna planeta stałaby się rajem. Jednak cenny melanż w piasku odkryto wcześniej i wszystkie zasoby skierowano na wydobycie przypraw. Wkrótce Sardaukarzy odnajdują uciekinierów i atakują ich. Duncan, chroniący Jessicę i Paula, ginie w walce. Ekolożce Kynes, Paulowi i jego matce udaje się uciec. Jessica i jej syn wsiadają do ornitoptera i próbują uciec przed pościgiem w burzy piaskowej. Sardaukarzy dościgają Kynes. Przed śmiercią kobieta rytmicznie uderza w piasek i w ten sposób przyciąga ogromnego czerwia, który połyka wszystkich naraz. Wrogowie gonią Paula i Jessicę. Młodzieniec kieruje ornitopter w samo serce burzy piaskowej, a ścigający wierzą, że to ich koniec. Tymczasem baron Harkonnen wraca do zdrowia. Rabban przybywa do niego i informuje go, że Leto i jego rodzina nie żyją. Szczęśliwy baron nakazuje swojemu siostrzeńcowi kontynuować zbieranie przypraw i zgładzenie wszystkich Fremenów. Paul i Jessica ponownie lądują na pustyni. Założyli filtrfraki i wyruszyli na poszukiwanie Fremenów, od których liczą uzyskać pomoc. Paul wie, w jaki sposób się poruszać, aby nie przyciągać czerwie i uczy tego swoją matkę. Gubią ich jednak dudniące piaski. Czerwie ich znajdują. Paul i Jessica biegną w stronę skalnych półek, ale czerw ich dogania. Nagle zainteresował się innym dźwiękiem i odpełzuje w drugą stronę. To Fremeni odwrócili uwagę robaka swoim młotkiem i teraz otaczają obcych. Fremeni zamierzają ich zabić i wykorzystać płyny ustrojowe dla swoich potrzeb. Stilgar zatrzymuje swoich ludzi i mówi, że Paul jest wybranym. Wtedy pojawia się dziewczyna z wizji Paula i przedstawia się jako Chani. Jeden z Fremenów o imieniu Jamis nie chce pogodzić się z obecnością Paula i Jessiki i nalega na pojedynek. Według tradycji fremeńskiej wszystkie pojedynki muszą kończyć się czyjąś śmiercią.
Paul z łatwością pokonuje Jamisa, ale nie zabija go. Nie ma jednak wyboru i po raz pierwszy w życiu musi odebrać życie człowiekowi. Fremeni zabierają ciało i udają się do swojego obozu. Paul i Jessica dołączają do nich. W oddali Paul zauważa mężczyznę jadącego na wielkim czerwiu. Chani mówi, że to dopiero początek. Jak dla mnie filmowa adaptacja Dune przerosła wszelkie oczekiwania. Film urzeka swoim pięknem i skalą świata. To tyle ode mnie. Zostawcie łapkę w górę, podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach i koniecznie zasubskrybujcie kanał. Do następnego razu.